Samui Airport to nie jest zwykłe lotnisko, to jest inne doświadczenie, inny stan ducha. Lotnisko, które znajduje się właściwie pod gołym niebem, a część tego lotniska wygląda jak uliczka w mieście pełna restauracji. E, Tutaj przygotowano tak infrastrukturę dla tych, którzy czekają na lot, że każdy znajdzie coś e, dla siebie. Ja zanim pójdę do gate'u, jeszcze chwilę się tutaj rozejrzę. Do gate'ów prowadzi cały pasaż, który wygląda jak uliczka w mieście, obsiany sklepami i restauracjami. A tutaj znajduje się strefa chillu dla tych, którzy troszeczkę dłużej muszą poczekać na samolot. Czyż nie przyjemnie w cieniu palmy poleżeć i chwilkę pochillować z kawką. Pięknie przygotowana infrastruktura, wszystko takie zadbane. Także Bangkok Air dba o swoją klientelę. To jest dosyć duży teren. Ja widziałam tam po drodze jeszcze jakieś e, takie place zabaw dla dzieciaków. A tutaj sobie można posiedzieć. No nieprzyjemnie tak poczekać na lot. To taki główny plac, a ja idę ustawić się w kolejkę do gate'u. Ja już po kolejnym przejściu przez no, taki check-in przy podejściu do gate'u. E, tutaj są też sklepiki, ale na każdym kroku czeka przepiękna strefa relaksu. Można tutaj sobie pochillować, więc warto na to lotnisko przyjść trochę wcześniej, nie w ostatniej chwili. To jest naprawdę piękne. I tutaj kolejne zaskoczenie. Tego jeszcze nie było na lotnisku. Darmowe przekąski, więc jeśli nie przygotowałeś się na podróż i nie masz ze sobą żadnych przekąsek, tutaj możesz zjeść, przekąsić, napić się. Kawka też jest. Więc ja chyba sobie szczelę kawkę. A tutaj właściwie można się pohuśtać na huśtawce. Zaraz przy pasie startowym.
A taki środek transportu y, zabierze pasażerów do samolotu. Meleksiki. Jak jest większy samolot, to ustawia się ich więcej. Jak jest mniejszy, to czasami widziałam jeden. To teraz meleksem pod drzwi samolotu. Meleksem pod samolot. Całkiem mały. Także wsiadam, zobaczymy się dopiero na Krabi. Tak się prezentuje samolot w środku. Siedzimy dwójkami. Bagaż do środka siedem kilogramów ważą, a jak nie, to można oddać jako bagaż, powiedzmy, rejestrowany. To jest i tak w cenie biletu. Gdzie jest moje miejsce? Powiem szczerze, wczoraj byłam zmęczona. Nie ogarnęłam sobie transferu żadnym busikiem, niczym, a można to załatwić wcześniej. Z lotniska w Krabi w kierunku Railay Beach, tam gdzie mam hotel. Ale to nie jest taki problem, zaczęłam szukać sobie może graba i tak dalej, no ale dla jednej osoby to zawsze trochę drożej. A busy na dzisiaj były wyprzedane. Ale to też nie problem. Zaraz jak się wychodzi dosłownie z lotniska, zaczepiają, proponują różne opcje. Taksówka kosztowała ponad pięćdziesiąt złotych, to i tak bym zapłaciła. Ale mówię, a jest jakaś inna opcja? No jest bus za sto pięćdziesiąt batów, czyli niecałe dwadzieścia złotych. dziesięć minut mam zaczekać, dostałam bilecik, pani mnie zaprowadzi do tego busa. Ten bus nie jest bezpośrednio do mojego hotelu. On jest na pomost, z którego odpływają łódki na Railay Beach, ponieważ musicie wiedzieć, że na Railay Beach nie da się dojechać. Tam są z dwóch stron możliwości tak naprawdę dopłynięcia łódką. Także pamiętajcie, żeby ten transport zorganizować sobie tak, żeby to było w ciągu dnia, nie w nocy, bo w nocy już nic nie załatwicie. Musicie wtedy jakieś prywatne łódki wynajmować, żeby się dostać w tamtą okolicę. A jeżeli jesteście w normalnych godzinach, tam siódma, dziewiętnasta, to jeszcze wszystko sobie ogarniecie. Także mam nadzieję, że za dwie godzinki, może szybciej, będę już na miejscu. Dlatego lepsze dużo są plecaki, bo trzeba wsiąść na taką łódkę. I teraz jak masz walizkę, to się musisz z tym pitolić, chociaż no dużo tutaj pomagają.
Dzień dobry. Poranne przywitanie z hotelu, w którym mam na Railay Beach. Oni tutaj mówią tak jej, jej, bardziej trudno mi zrozumieć. W każdym razie u nas w Polsce mówimy ry dosyć dobitnie, więc ja też. E, ośrodek mam przepiękny, położony zaraz dosłownie przy przystani, więc nawet jak ktoś się wpakował z walizką, e, to nie będzie jej musiał daleko nosić. Normalnie parę e, kroków. Jeden z basenów jest tutaj zaraz na dachu. O, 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 zaraz przy wodzie. Oczywiście przepiękny widok na góry, bo właśnie to miejsce kojarzy się z tym, że jest to połączenie morza z górami i jest tu dużo też ścieżek takich trochę trekkingowych, ale też ścieżek do wspinaczki, bo widziałam kilka osób prowadzi tutaj kursy specjalistyczne właśnie do wspinaczki po skałach. Co jeszcze na temat tego miejsca mogę powiedzieć? Nie wiem, czy to już wspominałam, czy nie w którymś z nagrań, ale tutaj nie dostaniecie się żadnym innym środkiem lokomocji, tylko i wyłącznie łódką. No, niby jest połączenie z lądem, ale niestety nie ma tam żadnej drogi, nie ma innej możliwości, tylko trzeba wziąć łódkę. Więc musicie tutaj dotrzeć koniecznie w ciągu dnia. E, czyli tam od siódmej do siódmej bodajże są łódki, te longboady wożą turystów, ich bagaże wożą do hoteli, a możecie też przyjechać tutaj na jedno, jednodniowe zwiedzanie. Jeżeli kogoś interesuje ośrodek, w którym ja teraz jestem, zatrzymałam się tutaj na trzy dni, to wrzucam Wam tutaj z boku nazwę tego ośrodka. Oprócz tego basenu jest jeszcze cały kompleks duży basenów, restauracji. Może się tam przejdę, pokażę Wam to, dosyć potężnie rozbudowany, ale dokładnie w tej samej strefie tutaj przy, powiedzmy, nabrzeżu jest mnóstwo przepięknych hoteli, hosteli, więc w różnej cenie znajdziecie bazę noclegową. Jeszcze a propos mojego ośrodka, dostaliśmy ostrzeżenie, dostałam w sumie na wejściu, jak się meldowałam, żeby uważać sobie na małpy. Oczywiście no tak sobie to, no dobra, no przecież tak nie zostawiam pokoju otwartego, ale okazuje się, że jest tu mnóstwo małp, teraz nie widać, ale przed chwileczką po prostu sobie coś tam nagrywałam i było ich mnóstwo, więc trzeba sobie uważać na zostawianie tak rzeczy byle gdzie. One po prostu tu przyszły do basenu wcześniej się napić. Myślę, że jeszcze będę miała okazję Wam pokazać, ale one tu po prostu sobie łażą po balkonach, po drzewach. A małpa to nic dobrego, bo jak Was ugryzie, to wylądujecie na szczepieniach przeciwko wściekliźnie i taki będziecie mieć nieprzyjemny urlop, więc fajne zwierzę, ale nie drażnijmy. Ja tak tu zaglądam, bo one tu były przed chwileczką i to było ich dosyć dużo. A drzewo się tam rusza, ale chyba od klimatyzatora.
a nie od małp. Siedziały wszystkie na tych dachach. A to też jakiś ośrodek obok. Prezentację mojego nowego noclegu zacznę od witryny wejściowej, bo tak można to nazwać. To nie są drzwi, to jest witryna i znowu wszyscy sąsiedzi mogą się nawzajem podglądać, więc wieczorem te zasłony pójdą w ruch. Na dzień dobry na wejściu stoliczek, krzesełka. No i od razu widać to wielkie łoże, jak królewskie prawie, tylko baldachimu brakuje. Po prawej stronie leżanka, tu już leży mój plecak na tej leżance. Te brązowe ręczniki przeznaczone są na basen czy, czy nad morze. Telewizor, stoliczek do makijażu, duża szafa, po prawej stronie lodówka i zestaw, tak jak tutaj praktycznie w Tajlandi mam w każdym hotelu, czyli codziennie woda, kawa dokładana i herbata. Łazienka też jest dosyć potężna. Prysznic, toaleta. No i jeszcze dodatkowo wanna, jakbym normalnie się chciała wybąbelkować pięknie. No jest tu jakby luksusowo. Dwa baseny jeszcze są, więc zaproszę Was jeszcze później na basen. Zajrzałam jeszcze do tej szafy przy okazji rozpakowywania się, no i oczywiście kapciuszki, sejf, no i szlafroczki. No na pewno na następny wyjazd to mój mąż nie może odmówić tego, żeby ze mną jechać. Musimy taki termin znaleźć, żeby dwójce pasowało, bo jednak no przyjemniej jest z kimś dzielić takie warunki. A to mój hotel Railay Princess tak prezentuje się od drugiej strony, czyli mamy tu taki naturalny staw. Pan się uparł, żeby kosić, jak ja nagrywam, ale niech mu będzie. Tam jest spa, a tam jest drugi basen, o którym mówiłam. Zobaczcie, jakie widoki przepiękne. Jeżeli przyjedziecie sobie na wycieczkę, czy weźmiecie hotel na Railay Beach, to będziecie mieć tu naprawdę co robić. Jest tu punkt widokowy na lagunę, można się po linach tam wspiąć. Ja teraz sobie idę taką ścieżką przy skałach. No przepięknie. Nad głową można zobaczyć od czasu do czasu skaczące małpy. Pięknie. Takie nawisy skalne, że można się w głowę uderzyć, dlatego są pooznaczane. Super to wygląda.
Ścieżka tak naprawdę prowadzi tak jakby na drugą stronę tego cypla, ale jest no po prostu przepiękna widokowo. Super. Te nawisy nad głową. Naprawdę fajnie tu geologicznie. Pięknie. Ten wspaniały poranny widok troszeczkę zakłócają hałasy silników. No ale cóż, skoro nie można się w to miejsce dostać inaczej, tylko łodziami. A te łodzie wyglądają, te silniki przynajmniej jak jakieś takie samoróbki, więc myślę, że one są od różnych maszyn. Stąd ten hałas, ale widok piękny. Dzisiaj troszkę niebo takie ciemne, ale to dobrze, bo jest taka troszeczkę ulga dla organizmu, nie jest aż tak gorąco. Ja jestem dosyć rannym ptaszkiem, więc jak ja sobie idę koło dziewiątej, to w większości te bary, które wczoraj tutaj sobie pięknie funkcjonowały, są jeszcze puste, zaspałe. Tylko graciarstwo po nich zostało pozabezpieczane na noc. Tam jest coś na drzewie, idę zobaczyć, co to jest. Chyba nie jest taka wielka wiewióra. Tak, czarna, schowała się. <laughs> Podejdę do niej. Małpy, no to tutaj na porządku dziennym. Pokaż się, czym ty jesteś? Takim słodziakiem. Ja. Mieszkasz tu? Chyba tak. Ciekawa, też się na mnie patrzyła. I druga. A, no. Tylko nie skoczcie w moim kierunku. Tu to trzeba ostrożniej z małpami i z takimi zwierzakami, bo ugryzienie to nic dobrego. <laughs> Dobra, dam im spokój. Niech sobie żyją. Jest tu zdecydowanie gdzie pospacerować. Wczoraj szłam wzdłuż w drugą stronę, a dzisiaj w lewą stronę od mojego hotelu. I też te ścieżki są przepięknie widokowe. Także idę dalej. Zobaczę, co mnie tam czeka.
Od czasu do czasu, a tutaj widać może są takie małe plaże, więc można się zatrzymać w takim miejscu i praktycznie być samemu. Ja Wam pokazuję mój ośrodek, ale pamiętajcie, że jest tu ich dosyć sporo, zwłaszcza takich chatek, a wiele z nich ma również basen taki dodatkowy z przepięknym widokiem. Chyba nawet oglądałam ten na Bookingu. Tu trzeba kawałeczek dojść, ale nie jest to jakieś tam trudne. Oczywiście cały czas pod górkę, więc walizka może być problemowa. Tak, i domki w dżungli. Tu też im na pewno dużo małp chodzi. Dobra, jeszcze się przejdę kawałeczek, bo jest tu ślicznie. Czy mnie się chce wejść do tej wody i kąpać? Nie, bo ja jestem typem łazika. E, ja muszę przejść wszystkie możliwe zakamarki. Jedną plażę wzdłuż, drugą plażę wzdłuż i ja dopiero wtedy mogę usiąść i to też nie na długo, na chwilę. E, dlatego tak to jest z tymi wyjazdami. Nie zawsze się z każdym spasujemy. Ja mam kilka osób, z którymi bardzo lubię sobie jeździć, bo mają y, podobną energię do mnie, że lubią też zobaczyć, poznać, przejść się, dotknąć, a nie tylko leżeć na pięknym leżaku wypachnionym. Dlatego chodzę, chodzę. Ale fajnie, jak Robinson Crusoe na bezludnej wyspie. I czy ja się boję sama? Nie, nie boję się. Oczywiście ja jestem ostrożna, ale już na tyle tutaj w tą Tajlandię czuję, na co mogę sobie pozwolić i mogę sobie pozwolić być tu sama. Ależ ten widok jest przepiękny. I kabel wchodzący do wody.
Dla tych, którzy lubią posiedzieć w restauracjach, w barach z pięknym widokiem, tu naprawdę dużo takich spotów zostało przygotowanych. Z jeszcze z jakimiś, wiecie, takimi miejscami, gdzie możecie fajne foto zrobić. Przepięknie. Nie tylko dla odludków, ale też towarzysko. Pięknie. Takie stworzenie też można spotkać po drodze. Jest olbrzymi. On tu mieszka gdzieś przy którymś z tych budynków, bo on wyszedł z ogrodzenia. One chyba nie są groźne. Chociaż biegają podobno szybko. Dobra, idź sobie już, idź. Idź. Się prezentuje druga strona. Tu też podpływają longboaty. No jest rajsko, oprócz tego, że tu jest miejsce, gdzie zbiera się wszystkie śmieci. Myślę, że od czasu do czasu, jak jest przypływ, to oni, nie wiem, jak to się nazywa, holownik, ciągną to gdzieś w morze i wysypują tam po prostu te śmieci. Także Chantaram. Hmm. Oprócz tego, że są takie pasaże z jednej i z drugiej strony wody, to jest jeszcze tak naprawdę łączące dwie strony tego cypla ścieżka. I to jest taka ścieżka, uliczka handlowa, ale też mocno restauracyjna. Więc no myślę, że tutaj warto się tędy przejść, jeżeli chce, i będziecie szli z jednej strony na drugą, nie iść tymi zaułkami, bo też są takie boczne ścieżki, tylko przejść sobie tą główną drogą, bo tutaj naprawdę można sobie tam coś kupić, ewentualnie kasę wymienić jak braknie, jakiś transfer kupić, wszystko macie w jednym miejscu. Taki tu klimacik. Miło, spokojnie. Tak, myślę, że mogę polecić y, Railay na taki dwu-, trzydniowy pobyt. Można tu poczuć taki prawdziwy luz wyspy. <laughs> Zdecydowałam się kupić sobie wycieczkę, zależało mi na wyspie Koh Phi Phi, ale jeszcze tutaj w skład tej wyspy oczywiście wchodzi Maya Bay, bardzo znana, Bamboo Islands. W cenie jest lunch, snurkowanie, sprzęt do snurkowania, tysiąc sześćset batów od osoby. I pytałam już w dwóch punktach, cena jest właściwie ta sama, no i powiedzieli mi, że oni to biorą wszyscy od jednego operatora, więc nie ma co szukać. Tu przy tej głównej uliczce od razu sobie coś wzięłam, żeby mieć z głowy na jutro.
Cześć. Zacznijmy ten dzisiejszy dzień z pomostu. Siedzę na pomoście jeszcze w Railay Beach i stąd będę mieć wycieczkę. Trochę wieje, więc nie wiem, jak to będzie z tym głosem tutaj. Kupiłam wycieczkę na Koh Phi Phi wyspy. Tam jest kilka łączonych tych wysp. Będzie też nurkowanie, jedzenie jest w cenie. Zapłaciłam tysiąc sześćset batów, no to tam jakieś sto siedemdziesiąt osiemdziesiąt złotych. Plus czterysta batów będzie kosztował wstęp do tego terenu, bo jest to teren parku. Przez to, że jesteśmy trochę na takim wyłączonym terenie, to najprawdopodobniej, bo ja tutaj czekam z jeszcze z kilkoma osobami, będziemy przyłączeni do grupy, która będzie z innej plaży jechać, dlatego że czekamy na końcu pomostu, ma przypłynąć po nas speedboat. Także jeżeli wszystko się uda, to odezwę się do Was jeszcze i pokażę, jak taka wycieczka wyglądała, czy było warto do najbardziej popularnego zakątka Tajlandii, czyli na wyspy Phi Phi, popłynąć.